Ej, tylko proponuję nie napierdalać mordą tak, bo przyjadę w szoku takim, że chuj, jak ja będę tyle info słyszał po premce.
Gościu ma, na majorach grał i chuje.
Czyli dwóch się nie, nie odzywa.
A!
Ale wiesz jak ciężko, kurwa, jak ja nie, ja nie grałem ostatnio tak z, powiedzmy z, z rok premki same, potem wszedłem na oficjal, to byłem w takim szoku, kurwa.
Dwóch się nie odzywa. Oj, będzie grubo.
Za dużo info leciało, ja nie wiedziałem, co się dzieje, kurwa.
Wysoko w chuj będzie, nie?
Co? Lecimy, co? Bo za to za dużo tu. No i kurwa.
Esa kurwa, nie?
Nice.
Dobra.
Zróbmy ten pistol z, face, z Faceita, no. Ja idę long.
A duelki ktoś rzuci?
Adex, nie, bez duelków, bez. Adex na midzie zostaje, Goofy M H L B, Ralen short. I jak jest długa, to wszyscy wracacie w czterech, tylko jeden B zostaje i walczymy z B S-a.
Dobra.
Ja, ja przed boksem pikuję, przed Xboxem pikuję.
A ty jak przeżyjesz, to blokuj smoka, jak będą.
Dobra, ja splato.
Ja przeżyję, ucieknę inst.
No tutaj.
Idę się schować.
Ja patrzę.
Weź spróbuj się schować, jak zobaczysz kogoś i, i kucaj cały czas. Na mój kontakt później wyszedł.
Mów jak mi da odpuścisz.
B, B, dwóch. B, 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 B wchodzą.
B, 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 B.
Rotuję.
Więcej, trzech, czterech. Jeszcze.
Ładnie.
Dobra, kurwa.
Wypierdalać, kurwa!
Nice, okej.
I oj, oj, oj.
Frajerzy jebani z Francji, kurwa!
Dołącz do mocarnego giveawaya na dwa tysiące złotych. Doładowując z kodem Industries masz szansę na wygranie przedmiotu z giveawaya. Szansa na otrzymanie prezentu wzrasta wraz z wartością doładowania. Jeżeli będziesz szczęśliwcem, wygrany skin automatycznie zostanie dodany do twojego ekwipunku i będziesz mógł zrobić z nim co tylko chcesz. Na przykład będziesz mógł wymienić go dzięki funkcji Exchanger lub stoczyć bitwę na skrzynki z innymi graczami. Dodatkowo na C S G O Skins możesz otwierać codzienną darmową skrzynię, z której możesz trafić coś fajnego. Aktualnie trwa event, zebrane punkty eventowe możesz wymieniać na epickie skiny. Z kodem Industries dostaniesz darmowe dwa i dziesięć złotego oraz plus dziesięć procent do depozytu. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Dobra, co, długą zajmujemy, żeby się nie odjebało nic?
Daję flesze, daję. Dam smoka midi flesze, daję na długą.
Dwa najdy dajmy, no.
Tak zrób.
On da, da.
Jebać to kurwa. O kurwa.
A, mówię, że daję, ty.
Ja też mówiłem.
No, no już szokiem Ralen.
O, smok brama.
Ja. Mogę zostać?
Jeden dolny.
Ej, we, weź flesze na długą.
Ja ogólnie nic na B nie mam.
To, to, topin wyszedł.
Masz jednego Adex flasha.
Idę na gusa. Ej, mecz, mid wyszedł mnie.
Mida wyszedł. Obity.
A, nie przejdą.
Jeszcze jeden.
Ja patrzę wam z...
Patrzę.
Mogą przejść teraz i do... Gala, dwóch.
Flashuję, flashuję, mogę flashować teraz.
Jeszcze jeden gala, leży. Dobra, chill jest, panowie, uwaga mi do.
Ja ładuję.
Jeszcze ten gala, jeszcze ten gala.
W ogóle. O kurwa.
Dobra.
Nie.
Oni za taktycznie grają, panowie, coś jest nie tak.
One to kurwa się nie nadają, nie?
Jak będzie długa i eko nie będę miał, to się wkurwy. Top mid chyba. Bo przed długą explode.
Ładuję to.
Tutaj, flashuję.
No i free fragi, kurwa, no nie.
Dwa,
Stoję za plecy. Pięknie, pięknie, ale mamy ekonomię, panowie, kurwa, nikt nie
Jak coś, to jest
Masz
zginął.
damage, no.
smoka.
To co, dolnie jedziemy?
Mówię, biały kurwa, chodź ze mną, to nie chcę fragów, nie?
Nie było mieć.
Ej, ale ja ci nie flashuję, tylko smoki i idę short.
B, A W P lewo.
Lewo, lewo.
Dolny patrzyli tylko.
Ej, flashuję deep top mid, chcecie?
Dawaj smoka, dawaj, dawaj.
Posz... Nie trafiłem, nie pikuj, nie pikuj, nie pikuj.
Słuchajcie.
Dajcie go.
Ja flashuję
Go.
Dwóch, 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 A W P.
przed na długą.
Jest.
Weź spal dolny jakoś mita, bo smoga daj.
To jest, spalili mi bramę. Nie widzę top mid. B flash.
Jest mnie to pięć.
Dolny i B wyszedł jeden. Na schodach gdzieś. Wracam ten dolny.
Przed długą jeden H P. Kurwa, jakbym flesza trafił, no ja pierdolę. Tam wszyscy mleko mają, widziałem te flesze gdzieś. Jakiś team to rzucał i one są dobre. Nie wiem, jakoś czemu ja tak namierzyłem, jak taki kurwa bot, nie?
Przy pierwszej oponie. Kurwa.
Nie widać?
Że... Żem nie widziałem nic.
Na palmie jest.
B flash chyba. Ta.
Smok B. A to jest jakiś...
Nic B, nic B, nic B.
Mam rotację, trzymam.
Chyba fake. Je, lecz jeden.
Wchodzą jeszcze.
Palę. Ryzykuję.
Trzymam.
Jeden jest top mid.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Mid leży.
Jeden był top.
Nice. A
Flashuję nad okno,
A W P ostatni.
W P.
poszedł flash i pikuję sobą.
Paka, paka, paka.
Nie pikuj, nie pikuj, nie pikuj, nie pikuj, nie pikuj.
Dobra, pikuję po tobie po prostu.
Paka przed B.
Ja biegnę do was.
Ty, no, ty trzymasz.
Macie bombę. Wychodzi.
Wchodzisz czy nie?
Ja po tobą.
Nice, podnieś A W P Xbox.
A bierzemy drugą?
Czy na dwie?
Mam, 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 mam.
No jak chcecie, kurwa, to bierzcie, nie?
Ja nie chcę, ale wezmę dla kogoś.
Kurwa.
<laughs>
O, oj,
Oj, oj, oj, właśnie, dobra.
Oho.
Dobrze, że teraz, dobrze, że teraz, ty.
oj, oj, oj.
Ja smokuję i fejkuję to. Zajęcie.
Suicide chyba? Suicide jest? Dostał? Nie, nie dostał, nie dostał. On jest bez A W P, bez A W P. Uwaga, A W P dziesięć, flashuję B.
B wychodzi.
Długą, długą eksplod.
Longa może wyszli, longa wyszli.
Długa, długa, długa.
Ja jestem do
Spróbuj się, spróbuj się schować.
To jest ostatni może.
Flashuję ci nad głowę! Sprawdzamy mida, reszta ekipa, wbijaj na B.
Blisko mogą.
Czekaj, ja cofam.
Podchodzić mogą do B S-a.
Ja wracam z B, wyjebane.
Ja dałem smoka na B S-ie.
Masz fleszę dać?
Tak, mogę rampę.
Masz fleszę dać?
Mam nie, mogę nic skrócę.
Daj flesza rampę. Daj flesza.
Bom.
No teraz trafiłem.
Smokuję sobie B.
Ja wysadzam, wysadzam.
Dawaj. Może być mini teoretycznie, mini jeden. Leży. Auto, auto, dwóch, jeden B S.
Dobra.
Uważaj od pleców jakoś, kurwa, jakiegoś plepsa.
Pikuję sobie go. Gala.
Gala plecy, no.
Kurwa. B S i gala.
Bomba B S i short.
Anti.
I to.
Kurwa pies. Ej, jak nie zajmą długiej, to ja bym poszedł insta na galę potem,
Mało dam, co?
I do B.
kurwa, no.
Ja smokuję crossa.
Chyba że daj, dajmy im wejść, zobaczymy, co
Odejdź.
Dobra.
zrobią w sumie też. Chuj wie, może tak zagrać.
Flashuję raz. Flashuję dwa.
Dawaj, dawaj insta.
Flashuję trzy. Top. Nie ma nic?
Okej.
Dobra, długa czysta.
Rozbijaj B.
A niebieska może być, czy nie?
Nie raczej. No jak wyskoczy, to
Może być
Stoję w C T.
może być.
short pierwszy, tempo daj smoke.
Ja za ostatnią na B.
Raz tą przy midzie. Uwaga, gale, nie?
Ja nic nie słyszałem
Nie ma
Odpuszczony.
ani dolny, ani co.
niebieskiej.
Daję ci smoka. A nie, nie mam.
Czekaj, czekaj. To możesz mi zostawić po prostu.
Nie, ja nie mam, nie mam, nie mam.
Gala zajmują. Blokuję mida i możemy zaraz tam...
Gala palak. Ej, ja ci mogę dać flasha, a ty na bota wskoczysz.
Tak zrobimy zaraz, no.
To jest flash.
Jeden dolny.
Smokowałem mida. Mogą wyjść teoretycznie przez spam.
Nie, trzymam, trzymam.
B nie widzę.
Flashuję, co?
Leży jeden.
Flashuję.
Flesznij teraz. Nie ma więcej, uwaga mid.
Leży B.
Uwaga mi, uwaga B.
To jeden.
B więcej.
Rotuję i zróbmy szybkie plecy.
Czekaj.
Jeszcze nie, jeszcze nie wyszli jak coś.
Uwaga przed długą, uwaga przed długą.
Dwóch, dwóch, dwóch.
Nie, przed długą dwóch tam było.
Dwóch, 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 dwóch było.
Wchodzą.
Masz flasha B dać?
Nie.
Dopiero wyszli.
Nie, nie mamy.
Auto.
Musimy ich rozjebać.
Przez smoka.
O.
Widzisz trup?
Bez.
W B S-ie. Koło.
Idę za tobą, nie wiem. Swinguję z tobą.
Wysadzam bez.
Wysoka, wysoka.
Wysoka, wysoka.
Nice, A W P podnieś.
Brawo.
Mam, mam. A smokowywuję ci, idźcie
Długa,
Fleszuję, fleszuję,
Git, git,
długa, długa.
ustawić.
git.
fleszuję, fleszuję.
Proszę. Mam białe na razie, nie pomogę. Dwóch krótków.
Uwaga, gala open jest, jak ktoś idę do was.
Też rotuję.
Żyj, żyj, flashuję za plecy.
Jeszcze jeden.
A W P leży?
To uwaga, gala.
Blisko druga, kurwa, w X D.
Brawo.
O. Idź za mną po prostu.
Dziękuję z plato jak coś, snax z tobą.
Ja ci dam smoga.
Patrzę z tobą,
Dolny jeden.
Git, git, git.
nie?
Stoi z fleszami na expo znowu.
Dwóch dolny.
I co, idziemy, czy co?
Może być gala?
Nie, nie, czekam.
Nie.
Weź graj antyflash po prostu.
Flash mid.
Top mid, Glock, Echo.
Dobra, ja spierdalam.
Eko.
Idę do mida. A, no to idziemy.
Short.
Gala, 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 gala. Jeden mi po headzie. O.
Przepraszam.
Mogę ci flashować, a nie mam flasha, chuj.
Blisko, blisko dor leży. Ja w dolny wchodzę, próbuję wchodzić.
Rzucam jeszcze. Ja kupię drugą.
Pójdź, pójdź na galę z tą A W P.
Kupcie naj...
Dol, jeden suicide skacze.
Nie walczę o longa, nie walczę o longa w pierwszy.
Kurwa. Nie, nie pikuj, nie pikuję tam. Do mi da.
O mnie wiedzą.
Zapalam pod Xbox.
Leży dolny.
Leży.
Fleszuję top mid, idę do mida.
Może flashuję mi teraz.
Też.
Jeden górny był, jeden gol, dolny jeszcze będzie raczej.
Mid, mid i dolny. Mid i dolny.
Jestem sam. Niukuję to.
Smok B mi dał typ.
Niukuję to, jak się sterujesz. Nie ma smoka już.
Nie ma, nie ma.
Idę blisko.
Smoga B mi dał gość.
Ja cofam bardziej do B, bo mam zero.
Może wyjść do lewej, do, pra do prawej ci.
Idź na las mocno może.
Uwaga B, nie wyszedł z dolnego.
B, B, B. Górny, górny prawo, górny prawo, na jakiś granat się ustawia.
Dobra.
Rotuję do was. Mida open teraz.
Fleszy, fleszy od razu trup.
Nie mam, nie mam.
Fleszuję przed Xbox, uwaga!
Nie tu, kurwa.
Jel short.
Dobra, idę do...
To nie wiem, to może być fake info, no gościu.
Wy, wyszedł.
Mida zaskoczył.
Patrzę.
dziesięć H P, dziesięć H P górny.
Mida wychyla.
I mid drugi.
Patrzę górny. Górny nie wychodzi jak.
Uwaga, uwaga.
dziesięć H P las.
Pikuję z paką.
Tak. Kurwysyn mi zeswingował. Zapierdalamy galą i zeskakujemy do mida.
No właśnie, wiecie co bym zrobił? Split B bym zrobił. Umiesz z respa rzucić stąd na split B?
Nie, ale mogę ci dać.
Kurwa, daj mi smoga, ja spróbuję, ale to jak najwyżej coś zmienimy, no, najwyżej zmienimy.
I split dobra, sobie robimy, tak?
To idźcie dolny. Idź Adek, suicide.
Dobra.
Idźcie dolny i wejdźcie top midem i split B robimy.
Mogę jechać dolny szybko?
Nie wychylaj tam za bardzo.
Mhm, mhm.
O kurwa, panowie.
Nie, nie.
To rzuć z łapy może.
Rzuciłem, rzuciłem, ale jak nie będzie, to nie wychodźcie, no.
Ej, uwaga, górny podjazd.
Ja zostanę górny, może.
Wyskakuję to. Gala, po headzie.
Gala, gala, po bani.
Biało, mid. Mid blisko, mid blisko, duale.
Nice. I close!
Leży.
Leży gala też, gala leży.
Jeszcze mid.
Dziękuję, dziękuję.
I trup skrócił!
B dojechał.
Schod.
A?
Chodźcie mi tu B, mi tu B chodźcie.
Jest przy bramach.
Dolny, dolny, dolny.
E, dwóch chyba. To nie są duale, to nie są duale.
Tak, dwóch, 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 dwóch.
Go, go, uwaga, uwaga.
Idź gala, idź
Lower, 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 chodźcie, C T, C T imo.
Go gala.
Trzymajmy to.
Dobra, idźcie, idźcie. Ja trzymam mida.
Go kurwa. Zero ma.
Mid.
O i mit kurwa C T biegnie.
Co to już?
Gala, gala i C T, gala i C T.
Bomba na longa.
Blisko jest C T.
Ja na biegu.
C T leży, gala
Gala, gala.
Flash.
ostatni duale, ma możecie dualować blokami.
Graj czas. Ma full biało. Idź long, idź long jak możesz.
Może mieć kewa ogólnie.
Idź long.
Wychodzi Karol.
Gala po, wychodzi powoli.
Gala wychodzi.
Graj czas.
Weź go wy...
Uspa ma.
Ospa ma. Weź, jebaj Karala.
Graj na czas. Cicho.
Nice.
A, nice, nice.
Ja bym, ja bym retake long zrobił. Taki szybki dosyć.
Możemy, no.
Po, po nade'ach, tak, jak tylko nade'y dadzą.
Jak tylko najdę wysadzę.
Wyjadę pierwszy z hakiem. Wysmokowali.
Fleszuję dwa razy.
Nie, nie
Dobra.
Jebać, abort, abort, abort.
dojechali do dolnego.
Okej, kurwa, ja wybiegam.
A wyszliśmy, wyszliśmy im.
Tu jest, nikogo nie ma.
Kurwa.
Long jest czysty.
To ja złapię top mid, a wy możecie w
Ja bym tam wszedł i tak.
Ja flashuję
No chodźcie, chodźcie.
czterech longiem nawet iść jak chcecie.
na shorta.
Tu jest czysto.
Chcesz Ralen zostać, czy?
Ja smokuję C T.
Dobra, git.
Ty, ty zostań jak chcesz.
Ale kar.
O, granaty mam, mogę oddać, nie?
Przydałoby się to mało na B S, tak szczerze.
Kara nie ma.
To chodź z nami w
O.
A to idę z wami.
pięciu zagrajmy.
Flesza, mida sprawdzili, mida
Grajcie anty. Grajcie
Bo,
To jest
anty.
dorzuj
sprawdzili teraz.
force.
flasha biały.
Co?
Anty ktoś graj.
Dorzuj flash, dorzuj flash.
Dorzucam smoka cross. Dorzucam cross.
Gala wbiegałem. Dacie flesza za, za na B B S?
Palę za B S, palę za B S. Nie ma flesza, nie mam granatów.
Dawaj. Dobra.
Palę za B S.
To po... Wybiegam. Pali się, B S, leży B S.
Jeszcze C T.
Smokuję,
Plecy weź.
Łapię plecy.
smokuję galę.
Łapię, łapię.
Smokowałem galę. Sprawdzam gambę.
Inner przejebało. Holy shit.
No? Ja wiedziałem od razu, zobaczyłem, na kogo grają.
Hol... Ja też tak czułem, kurwa, nie?
Spoko panowie, jeszcze my mamy szansę tutaj, jeszcze mamy szansę wygrać slota i
Panowie.
A wiesz co Goofy jest najlepsze?
sprzedać, spokojnie.
Heh.
Że kurwa Krasnal miał bekę z nas, że przegraliśmy kwale, kurwa.
<laughs> Gala, a to.
A on w pierwszej rundzie odpada, kurwa.
He, o, karma, k***a, karma!
O, no to to jasne.
Karma go kurwa dopadła szybciej niż kurwa.
Karma w chuj, Szymon!
Jak Krasna nawet pozytywnego K D nie ma na fizyce, co on pierdoli, no.
O, to jeszcze gorzej.
To N P C jest. N P C, no. Weź w teamie takim se kurwa K D nawet na plus nie wychodzi. Dobra, oni teraz wysadzą długą. Możecie zrobić to samo, ale ja wybiegnę za niebieską. Dajcie flesze.
Ja mogę dać flasha, a wy sobie wyjdziecie, chyba że ty dajesz tam flash.
Daj flesze, daj flesze.
Ale to daję
Oddałem.
Możesz dać, no.
Tam drugiego wyjdę.
jednego na, na sportu i trzymam resztę na explode, nie?
Flesze nisko.
No dobra, daję. Poszedł jeden, poszedł drugi.
Nie było nic, nie było nic, cicho.
Ja wychylam od razu.
Uwaga, top mid, nie? Top mid jest...
Gala, gala, to
Yy...
Uwaga, auto.
tupanie.
Nie B.
Uwaga, pakę, panowie.
Nie ma kar. Może być wrogów na karze.
Dwójka jeden.
To rzucam C T.
Flash. O ja pierdolę.
Okej. <laughs>
Dobra, na spokojnie to rozgrywamy. C T obity.
Ja zaraz B zajmę. Postaram się.
Dobra, skaucik.
Scout jest dwójka. O, tego nie widziałem.
Spoko, Roland, wygrywamy. Ja rozpierdolam trzech na A i działamy z tego.
B cały czysty jest ogółem.
Całe czyste B, tak?
Jeszcze jeden. Ja, ja sfejkuję tu.
Ty możesz powoli rzucać już.
Ale oni po bronie raczej przyjdą zaraz, nie?
Napierdol mi. Jeden ma zero.
O, wychodzę se powoli. Scout leży.
C T.
Zapalam B S.
Ja C T.
Jeden C T. Do, ej, góry nie możesz mieć, Karol, zaraz, nie? Plecy.
Zapalam za B S.
W C T raczej.
Raczej trup ma.
Raczej ma od B plecy jeden do C T.
Jeden C T.
Jeden C T.
Mid jeden.
Mid ma zero. C T mi podbiega.
Dwóch mid, dwóch mid i C T.
O, przypał mam lekki.
Poczekaj, spokojnie.
Dojeżdżajmy.
Jeszcze jeden krótko C T.
O. Leży.
Jeszcze jeden powinien być.
I na micie był.
Albo gala
Poczekaj chwilę.
On dwóch
szybko uważaj.
Gale uważaj.
zabijał, on... Kurwa, przeszkadza.
Ja na Gandalfie jak coś się schowałem.
Tam jest
Daj mi dziesięć
I czekam.
blisko gdzieś.
sekund.
Patrzę se galę. Imo jest w B S-ie, nie?
Ty, dwadzieścia sekund, Karol, weź raszuj to.
Powiem ci gala.
Mimo B S gdzieś.
Może być na Gandalfie albo w C T.
B S raczej już jest.
Może być rampa, nawet wszystko może być.
Weź, plantuj na galę, kurwa, szybko.
Tak.
Pada. Głowa w dół.
Głowa w betoniarce.
Defa nie ma, kurwa, jazda. Smoka też nie ma, żadnych granatów nie ma, gość.
Dobrze podłożyłeś?
Nice.
Haha, nice.
<laughs> To wy drugą chcecie wybiec, czy co?
Cześć. A co robimy?
Ta, ta, dajcie mi granat.
Ja daję, ja daję corner.
Ja idę od dolnego.
To ja dobiegam, testuję Alex słyszę.
Walczy jeden.
Też nie teraz.
Nice.
Nice, nice, nice.
Patrzę ci. Jest chill.
Corner nietrafiony.
Dałem mi do jeszcze.
Dopalam auto. Może poczekaj, poczekajmy, co?
Dwóch B.
Ty, co,
Dwóch B jest.
Mamy dużo smoków.
co, cofnij się może wszyscy, czy nie?
Daj jednego, oddałem ci Adek smoka, mam kolejnego.
Dałem coś, no, no, no.
My możemy ich na utility rozjebać na długie ogólnie.
Ogólnie w tym smogu jest typiu.
Tak.
No to poczekajmy.
Uwaga na przejście.
Miłosz, wysyć. O kurwa.
Jeszcze mid.
Palę auto.
A W P, mid prawo.
Dopalam auto.
Ej, to wejdźmy tu, no dwóch jest.
Dwóch mid.
Jeden,
To, to smoguj ktoś, do smo...
Jeden B S.
jedna.
Samochód, samochód!
Czekajcie, dopalam. Dopalam windę. No, nice.
U uwaga, może być
Gala i mid.
Zasmokowałem C T, zasmokowałem C T.
zaraz C T.
Ga dwóch, dwóch jest C T gdzieś.
Wysadzam za B S.
Uwaga, Gandalf, Elbow, Gala.
Ej, weź pakę, Goofy.
No dobra. Nie zniukował C T.
Rozbijali C T.
C T jest.
C T snajper jest daleko raczej.
Leży.
Nice.
C T, C T, C T spierdala, czekaj, walczę.
T T spierdala. Deep T T.
Jest, patrzcie się. A W P do broju, nice.
Nice.
Nice. Flashuję mid, uwaga.
Proszę gala. Próbuję gala.
Idę z wami galę chyba, wiecie? Tam jest nasze powołanie, tak mi się wydaje.
Ja, o kurwa.
C T dopalił.
Dziękuję mi, uwaga.
Dobra.
Długą zasmogowali, uwaga.
Siema, nie ma.
Uważaj, plecy długą zaraz, wariat.
Dajcie mi flasha, ja zeskoczę C T i, i robimy bezsplit?
No.
Dawaj.
Bądźcie ready nam idzie.
Dałem.
No ja, ja wyjdę mi da tak to.
Brawo.
Leży.
Tego.
Dwóch gala.
Hmm.
Bez i gala.
Ja wam zaflashuję B.
Zachodzi wam galę raczej.
My wejdziemy, my wejdziemy.
Flash, flashuję teraz.
Idę oknem, idę oknem.
Leży,
Idę, tunel dojechał raczej.
Jeden gala.
Jest auto, auto, auto.
Auto, auto!
leży.
Gala stop. Nie, jeszcze jeden.
I C T, C T.
Brawo.
Za smokiem?
Ta.
To dorzucam.
Odejdź, kurwa, bo chcę cię zajebać. Ale smok ty.
Dobry, co?
No zasłonił wszystko mu. Na pasce jest.
Nie. Nie, nie.
Dzięki za gierkę.
Let's go.
Pierwszy z górki. E, jesteśmy już lepsi od Inner Cycle, także ten. Teraz gramy na Wildcard Academy.
Top jeden kurwa Polski.
Top jeden Polski, widzowie.